Rozdział trzeci. Kolegiata Uniwersytecka. Jesień tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Choć strzyka w boku, idź krok po kroku. Prywatna kropla liryczna. Docent wspomina twórcę ballad i fraszek, Jana Izydora Sztaudingera, powinowatego i przyjaciela. Przyjaźń. Szczęście z datą wczorajszą. Rozmowy o książkach i grzybobrania, wspólne żarty i desery, wzruszenia i marzenia. Idzie zmęczony ulicą Świętej Anny i gdzieś zza jakiegoś zakrętu mózgu wyskakuje zdanie z wiadomości literackich. Stefan Napierski napisał, że Staudinger jest organizacją psychiczną całkowicie liryczną, jak chmury przepływają przezeń wrażenia i wspomnienia, a on jest ich czułym aparatem odbiorczym. Jest delikatny i wrażliwy, skory do smutku, a więc i do zachwytu. Teraz jest stary i schorowany ten Jaś Izydorek. Muszę się za niego pomodlić. Dwukondygnacyjna trójosiowa fasada zamknięta naczółkiem. Dwie wieże zwieńczone późnobarokowymi hełmami, jak strażnicy. I okazałe schody, stopień po stopniu. Ponad trzydzieści siedem stopni Celsjusza, osłabienie. Niepewne kroki, lewa noga, prawa noga, prosto, pod górę, trochę w lewo, trochę w prawo, chwiejnie, lewa, prawa, rytm życia. Wędrówka przez historię, przez świat, podróż za jeden uśmiech. Starość? Przecież nie tak dawno skończyłem pięćdziesiątkę. Portal, ciężkie drzwi, coraz cięższe. Przestronne wnętrze kościoła Świętej Anny. Docent wlecze się do najbliższej ławki. Klęka, dębowe deski lekko skrzypią pod jego ciężarem. Wspiera się na łokciach, splata dłonie. Podnosi wzrok. Malowidła i stiuki tworzą zwarty cykl ideowy. Zdobią i opisują prezbiterium, nawę główną. W górę serca. W pendentywach kopuły unosi się wyobrażenie cnót kardynalnych. Prudencja, justitia, temperantia, fortitudo. Roztropność, sprawiedliwość, umiarkowanie, męstwo.
Spuszcza wzrok, przymyka oczy, dłońmi zakrywa twarz, medytuje. Religia i nauka, dwie siostry oddzielone od siebie w barbarzyńskich czasach dyktatury proletariatu. Siostry mają te same ezoteryczne korzenie, choć głos jednej wysoki, a drugiej niski. Rodzina ludzka rozłupana na pół. Nie. Jest jeszcze siostra sztuka. To ona opowiada prawdziwe baśnie i mądre legendy. Trzy siostry. Jak, jak u doktora Czechowa? A siostra polityka, czarna owca historii? Siostry, panny mądre bądź głupie. Kobiety roztropne, sprawiedliwe, umiarkowane, mężne, albo nie. Lunety sklepienne symbolizują osiem błogosławieństw. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Ale teraz rozpanoszyli się, głośni i wrzaskliwi, rewolucjoniści z Bożej łaski. Jeszcze kilkanaście miesięcy temu, w marcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, znęcali się nad uczniami, studentami i młodymi robotnikami, ale też walczyli między sobą, wyrzucali się z Komitetu Centralnego i kraju w Europie Środkowej. Walki klasowe, jak walki klas, klasy czwartej z klasą piątą podstawówki. Baza bez nadbudowy. Dyktatura ciemniaków. Ostatnio dyktat ucichł trochę, ale i tak oni chcą recytować narodowi swoje patetyczne dyktanda. W ołtarzu głównym, obok obrazu świętej Anny z Matką Bożą i Dzieciątkiem, pędzla Szymonowicza, adoptowanego syna Siemiginowskich, protegowanego króla Jana trzeciego Sobieskiego, monumentalne figury świętych Wojciecha i Stanisława, apostołów ofiary i męczenników wiary, patronów Polski, Polonie Minoris. Transept. Alegorie uniwersyteckich wydziałów teologii, filozofii, medycyny, prawa. Na ich barkach spoczywa trumna ze szczątkami świętego Jana Kantego, patrona Uniwersytetu Jagiellońskiego. Akademia Medyczna imienia Mikołaja Kopernika nie jest już częścią słynnej krakowskiej Wszechnicy, ale nadal w kolegiacie stoi pomnik wybitnego astronoma, lekarza, pisarza, księdza. Północno-zachodnie ramię transeptu. Docent lubi to kosmiczne miejsce, ale dziś już nie złoży hołdu mistrzowi Mikołajowi. Nie czuje się pewnie. Musi odpocząć. Bo chyba nie jestem chory. Duszno, mroczno. Więcej światła.
Wychodzi. Schodzi po schodach, skręca w prawo, kieruje się w stronę plant. Podeszwy butów szeleszczą co parę kroków. Liście żółkną jak życie i spadają jak marzenia. Między poskręcanymi liśćmi kasztanowca wiszą delikatne, śliskie owoce w zielonych otoczkach. Z daleka przypominają niedojrzałe jabłka. Widok ten przywołuje zapach piwnicy, wilgotny i ziemisty, chłodny i przesycony butwieniem, gniciem, dojrzewaniem. Zapach młodości i starych opowieści, spokojnego rytmu pór roku, gdy się żyło, nie doceniając tego, co jest w zasięgu wzroku, w zasięgu ręki. Ale tego się nie miało, bo nie można mieć czegoś, czego się nie jest świadomym. Trzeba coś stracić, żeby to docenić. A trudno jest cenić to, co jest tak blisko. To jest, ale się tego nie ma. To przecieka przez palce. Nie da się ubrać w słowa. Tego się nie czuje. Taka jest cena bliskości. Na chodnik upada zielony kasztan, rozłupuje się, a jego lśniące, wrażliwe jądro toczy się po chodnikowym asfalcie. Początek roku akademickiego. Kępiński siada na ławeczce. Zza kurtyny zmęczonych drzew strzelają w niebo krzyże barokowego kościoła. Po prawej rektorat. Obowiązek. I zapomniałem się pomodlić za Jasia, za tego pokornego chwalipiętę. Uśmiecha się. Smutno? Nostalgicznie? Niepewnie? Zza mgły czasu wyłaniają się zjawy, słowa, obrazy, humoreski i historyjki z życia. Przylatuje zasłyszana anegdota z czasów służby wojskowej w Zaleszczykach. Rok tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy. Staudinger, świeży doktor filozofii, melduje się w swoim pułku. Pierwsza zbiórka. W szeregu baczność! Spocznij. Do szeregowego Jana podchodzi plutonowy. Lustruje nowego od stóp do głów, kręci głową i wyrzuca z siebie ostre, rytmiczne słowa. Staudinger, wy mi wyglądacie na poetę. Ryk śmiechu. Koledzy jak jeden mąż rechocą z tego prozaicznego stwierdzenia jak z przedniej dykteryjki, jakby gargantuicznym żartem rzucił Zagłoba czy Falstaff. Potem całymi miesiącami przyszły fraszkopis będzie się zastanawiał, na czym polegał ten dowcip. To mu się w głowie nie zmieści. Wyróżniał się, był inny, obcy. Pierwszy krok do stygmatyzowania. Jesteś odmienny, pewno dziwny, a więc nie jesteś swojakiem. Czyś pan poeta, subtelny, zdolny, czyś neurotykiem albo psychotykiem, jesteś poza normą. Takich się nie akceptuje.
Malowany ptak nie ma łatwo. Zadziebią go kruki, wrony. Często wystarczy drobny szczegół, inny kolor skóry, haczykowaty nos, odmienny krój ubrania, obcy język i tak dalej, aby dany człowiek był postawiony poza granicami tego, co bliskie i zrozumiałe, stał się obcy, a nieraz wrogi. Psychiatra spogląda w stronę rektoratu Akademii Medycznej. On też nie pasuje do układanki? Istnieje u człowieka dziwna skłonność do wyłączania tych, którzy są inni. Wari. Zwariowany świat. Wśród konarów i gałązek drży harfa Dawida. Choćbym szedł złą doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Zła dolina. Dolina, dziedzina, rajska kraina. Lęk. Rozdział czwarty. Dolina. Zima roku tysiąc dziewięćset osiemnastego i tysiąc dziewięćset dziewiętnastego. Paradoks. Wojna warunkiem wolności. Integracja i dezintegracja. Już trzydziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku wyzwolono Kraków. Dzień później, w piątek, Lwów zajęli Ukraińcy, a w mglisty dzień zaduszny zamieszki objęły Dolinę, miasteczko powiatowe leżące dotąd statecznie między Bieszczadami a Gorganami w województwie stanisławowskim. Na rynku zgromadził się dziki tłum. Siczowcy, chłopstwo z pałkami i gapie. W starostwie i magistracie panoszyli się miejscowi i obcy Ukraińcy w mundurach austriackiego wojska z przypiętymi niebiesko-żółtymi kokardkami. Powstańcy ukraińscy ogłosili starostą adwokata Seweryna Danyłowycza, choć formalnie nadal pozostawał nim Tadeusz Denesobia Kępiński. W poniedziałek, jedenastego listopada, odrodziła się Polska. Ale nie tu, nie w Dolinie. Tutaj były tereny bezpaństwowe, choć nie do końca. Stanisławów został przecież siedzibą nieformalnego ukraińskiego rządu i parlamentu. W takich okolicznościach szesnastego dnia tego miesiąca przyszło na świat drugie dziecko starosty Kępińskiego. Chłopczyk z kępką jasnych włosków na głowie i wysokim czołem. Kilku znajomych zjawiło się, by wychylić pępkówkę. Polała się starka i kontuszówka. Podano krupniak i rosół z kołdunami, potem gołąbki z kaszą gryczaną i rydze duszone w maśle. Stół zastawiono pieczonym mięsiwem, maszczonymi ziemniakami, wędzoną szynką, chlebem, orzechowymi kremówkami i kutią. Smętne ukraińskie dumki wypełniły dolinę.
Zamieszkiwało ją wówczas ponad trzy tysiące dwieście Polaków, niemal trzy tysiące Ukraińców, ponad dwa tysiące Żydów, około pięciuset Niemców i kilka osób innych narodowości. Zajmowali się pracą na roli, handlowali bydłem, zatrudnieni byli w kopalniach soli, warzelni solanek i tartakach. Integracja i dezintegracja. Dom państwa Kępińskich, zbudowany z belek osadzonych na kamieniach z piaskowca, wznosił się w uroczym ogrodzie, za którym płynęła rzeczka wpadająca do Świcy, prawego dopływu Dniestru. Po mostku szło się na łąkę, gdzie stały stajnie. Dom, kwiaty, drzewa, dróżka, strumyk. To było królestwo małej, żywiołowej Łucji, która teraz, gdy pojawił się jej braciszek, czuła się nieco opuszczona, ale za to bardziej wolna. Wolna, a jednak o swawoli mowy być nie mogło. Niania miała bystre oczy. Kateryna Szewczenko, dwudziestotrzyletnia córka miejscowego urzędnika, wybrana przez Tadeusza Kępińskiego spośród kilku kandydatek na opiekunkę, była miła i inteligentna, budziła zaufanie. Zawsze można było na niej polegać. Otwarta na ludzi, potrafiła znaleźć porozumienie z wielonarodową społecznością miasteczka. A te cechy charakteru były teraz niezwykle przydatne. Nadeszła zima. Wiatr z ogniem hulał w kominku. Na szybach mróz malował kwiaty paproci, drzewa trzaskały, uginały się i chowały pod zwałami śniegu. Zapadał zmierzch. Zbliżała się godzina policyjna. Biało-zielone lasy poddawały się ciszy. Ucichły wrony, których szorstkie, ochrypłe, wibrujące krakanie czyniło okolice rozkłóconym ptasim sejmem. Ciemniejące niebo, rozprute lękiem, sypało smutnymi płatkami. Spokój pogłębiał się, bezdźwięk próbował wykrzyczeć swoje obawy, ale zagłuszył go wiatr. Czteroletnia Lucia, zmęczona dekorowaniem ulepionego przed świętami bałwana i szaleństwami na sankach, zasnęła słodko na kanapie w salonie. Obok, tonąc w głębokich, obitych jelenimi skórami fotelach, państwo Kępińscy pili herbatę. Milczeli. Na kolanach pani Wandy żarzyła się opowieść wigilijna Dickensa. W dłoniach starosty topniała zimowa opowieść Szekspira. Kateryna, cicha, miła, brązowooka kobieta z jasnym warkoczem do pasa, bujała kołyską tuż przy pachnącej, rozłożystej choince, ozdobionej malowanymi szyszkami, jabłuszkami, piernikami i kolorowym łańcuchem z papieru. Właśnie coś szeptała do kwilącego maleństwa, niedawno przez nią przewiniętego i nakarmionego. Mamką była krowa, pani Wanda Kępińska cierpiała na zapalenie piersi.
Pan Tadeusz odłożył dramat na stolik obok okopconej lampy naftowej i utkwił wzrok w złotej gwieździe, która błyszczała na szczycie jodłowej choinki. Niech niania zaniesie małego do sypialni, uśpi go i sama też pójdzie spać. Muszę porozmawiać z małżonką. Rozkazał łagodnym tonem. W niebieskich oczach starosty czaił się lęk. A może była to złość? Dygnąwszy, kobieta spełniła polecenie. W niemal martwej ciszy. Przerywać jej nie wahało się tylko wahadło starego zegara z zepsutą kukułką. Pani Wanda z niepokojem spojrzała na męża, który teraz wstał z fotela i zaczął przechadzać się po salonie. Wyprostowany, zamyślony, spokojny, bez celu bawiąc się własnymi palcami trzeszczącymi w stawach. Rozwój sytuacji był trudny do przewidzenia. Wcześniej, już szesnastego października, dekret austriackiego cesarza Karola pierwszego Habsburga zapowiadał utworzenie państwa ukraińskiego. W Galicji Wschodniej zaczęły gromadzić się oddziały wojskowe złożone z Rusinów i mające niemieckich oficerów. W nocy z trzydziestego pierwszego października na pierwszego listopada austriacki komendant Lwowa przekazał koszary, broń i zapasy Ukraińcom. Ci obsadzili cytadelę i wszystkie najważniejsze budynki w mieście. Na ten zamach Polacy odpowiedzieli kontrakcją. Komendantem naczelnym został kapitan Czesław Mączyński. Jego podwładni zaczęli rozbrajać przeciwnika i zdobywać austriackie składy broni. Obrona Lwowa. Walki. Defensywa i ofensywa. Polskie siły słabły. Do ataku ruszyły lwowskie orlęta, nastolatki, kobiety. Oblężenie. Poległo dwustu dziesięciu obrońców. Na ratunek ruszył Kraków. Komisja likwidacyjna wystawiła odsiecz. Aleksander Skarbek rzucił na pomoc pociąg pancerny, którym dowodził Michał Tokarzewski. Wsparcie dotarło w nocy z dwudziestego na dwudziestego pierwszego listopada. Został utworzony korytarz poprzez Przemyśl między Lwowem a Krakowem. Stabilizacja. Ale już w grudniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Lwów zaatakowało wojsko ukraińskie pod dowództwem generała Pawlenki. Siły południowopolskie odparły armię zachodnioukraińską. Front walk mógł się przemieszczać na wschód albo zachód, południe albo północ. Militarna loteria. Walki mogły się przenieść także na tereny wokół doliny. Panował chaos, niesubordynacja, samowola przetrzebionych wojsk ukraińskich, antysemityzm, antypolonizm, bitwy o tożsamość tych ziem, resentymenty i reakcje, zadawnione urazy i odświeżone, rozdrapane rany. Wschodni watażkowie byli bezwzględni, bezduszni, a ich bandy gwałciły, paliły, rabowały i mordowały z zimną krwią.
Starosta Kępiński nie mógł liczyć na pobłażliwe potraktowanie przez zjawy rodzącego się ukraińskiego szowinizmu. Żandarmi legitymowali powracających z wojny żołnierzy i aresztowali Polaków. Ale jak o tym poinformować żonę? Kochanie, powiedział i zamilkł. Tak? Musimy uciekać, Wandziu. Wiesz, co się wokół dzieje. Zupełnie nie wiadomo, jak się wkrótce sprawy potoczą. Co czeka nas za tydzień, miesiąc czy rok. Musimy. Dokąd? Na Węgry, Budapeszt. Ale jak? Czym? Cóż, musimy się przedrzeć przez góry. Nocą. Będą też inni, głównie urzędnicy i ich rodziny. Plan jest z grubsza zatwierdzony. Wiemy, jak odwrócić uwagę żandarmów. Reszta będzie improwizacją i zdaniem się na wolę Bożą. Jest jednak pewien problem. Jaki? W głosie pani Kępińskiej dało się wyczuć irytację zmieszaną z niepokojem. Była energiczną, silną, odważną kobietą, ale teraz nie czuła się dobrze. No i musiała myśleć nie tylko o sobie, ale i o dzieciach. Trudne. To bardzo niebezpieczne. Mróz, wiatr, śnieg, wilki. Lucia powinna wytrzymać, ale mały... Przeraszasz mnie. Nie możemy go zabrać, naprawdę nie możemy. Zostanie z Kateryną, to najlepsze wyjście. Ukraińce i jej dziecku nikt nic złego nie zrobi. Jej dziecku? O Jezu! Kępińska cicho jęknęła, dotykając swoich okrytych peniuarem zabandażowanych piersi. Wandziu, z nianią nie będzie mu źle. Kto pomyśli, że to nie jej? No, trochę osób wie, ale większość z nich uciekła albo ucieknie. To ja zostaję, nie zostawię syna. Bądźże rozsądna. Kępiński podszedł do żony, ujął jej dłoń i pocałował. Ręka była zimna i bezwładna. Nie chcę być rozsądna. Musisz. Pomyśl, komu miałoby zależeć na wydaniu dziecka bandytom. Zresztą wszystko w rękach Boga. To nie uciekajmy, skoro Bóg ma zdecydować o wszystkim. Bóg pomaga tylko tym, którzy sami sobie chcą pomóc. Zadrżała cisza. Ogień przygasał, pociemniało. Salon zupiorniał. Czas szalał, to się zatrzymywał, to przyspieszał. Za oknem zawyły psy. Starosta pogłaskał i uścisnął dłoń żony i znów chodził od drzwi do okna, to szybciej, to wolniej, milcząc, jakby miał zagipsowane usta. Skrzypiała podłoga.
Kiedy? Spytała. Zapytany jakby nie słyszał, jakby jego myśli uleciały w dalekie strony, na stepy akermańskie. Kiedy chcecie wyruszać? Powtórzyła. Chcecie? Kępiński zatrzymał się, zmarszczył brwi, odwrócił głowę w stronę żony i wbił w nią błędny wzrok. A ty? Pójdę za tobą wszędzie. Ubi tu Gaius, ibi ego Gaja. Plutarch. Formuła wypowiadana przez pannę młodą wchodzącą do domu męża. Och, te stare, dobre zwyczaje. Jakaś wartość, jakaś trwałość, która się nie zmienia nawet w czasach tak burzliwych jak nasze. Tadeusz odwrócił się w stronę kominka, przez chwilę tępo patrzył na dogasające polana, wreszcie podszedł do paleniska, dołożył drew i spokojnie wyjaśnił. Wyruszamy jutro albo... Od jutra mamy być gotowi. Pogoda, przewodnicy, konie, prowiant, cała masa rzeczy i spraw i całokształt sytuacji. Od tego wszystkiego zależy termin ewakuacji. Najważniejsze są koce i pochodnie. Pochodnie? Tak, wiesz, sanie, noc, wilki, męcząca podróż przez zimowe Karpaty. Przygotowania trwały jeszcze kilka dni i ruszyły kibitki. Po zachodzie słońca, gdy mróz się wzmagał i sypał drobny śnieg. W głębokiej ciszy, w bezgranicznych ciemnościach, w kokonie nadziei. Konie parskały i trawiły resztki owsa. Ludzie, okutani szczelnie w koce, pierzyny i skóry, wpatrywali się w majaczące gdzieś w nicości niedostępne grzbiety gór. Lasy powoli otwierały swoje wnętrzności. Gdy już za uciekinierami zgasły wszystkie światła, można było podpalić żagwie. Płomienie jarzyły się, bijąc otuchą, i z uporem tańczyły polkę. Tadeusz Kępiński był organizatorem tej ucieczki, ale teraz stery przejął ktoś bardziej doświadczony. Starosta mógł tylko obserwować, czuwać i myśleć. Starał się zapamiętać każdy szczegół. Kiedyś, daj Bóg, opowie to wszystko synkowi, synowi. Wytłumaczy. Wytłumaczy się. To było jedyne rozsądne wyjście. Nie miał i nie ma sobie nic do zarzucenia. Żelazna logika. Tylko to ich wszystkich mogło uratować. Logika i męstwo. No i opatrzność. Wanda Kępińska nie histeryzowała. Ona też miała ten, niezbędny w trudnych momentach, pragmatyczny zmysł, a może instynkt samoobrony, który kolidował z instynktem macierzyńskim, z tymi emocjami pełnymi chaosu i zgubnych sentymentów osłabiających wolę działania. Musiała wyrzec się bycia matką, musiała, by uratować syna. Koszmarna próba charakteru.
Nie zmrużyła oka przez wszystkie te noce i dni, gdy czekała na moment wyruszenia w nieznane. Całymi godzinami tuliła maleństwo, całowała je i szeptała mu słowa miłości i nadziei. Płakała. Jej nerwy zmieniały się w stal. Słowa modlitwy stawały się ciałem. Gdy konie ruszyły, zasnęła. Śniła, że spada na nich stado wilkołaków, że jeden z nich rzuca się na synka i rozszarpuje. Zbudziła się z krzykiem, ogarnęła wzrokiem sytuację i zapadła w sen bez snów. A synek?